Ta wyjątkowa osoba doświadczyła głębokiego połączenia z wszechświatem, jakby otrzymała sygnał prosto z niebios. Ten niebiański znak przyszedł zupełnie niespodziewanie, ale był wyraźny i jednoznaczny, jakby same anioły szeptały ci bezpośrednio do ucha, wskazując na ciebie i podkreślając, jak ważne jest zwracanie uwagi na ich obecność. Kiedy zastanawiała się nad otrzymanym znakiem, zaczęła postrzegać cię w nowy i odkrywczy sposób, rozumiejąc twoje wyjątkowe cechy i powody, dla których wyróżniasz się spośród tak wielu innych ludzi. Jego obecność, energia i esencja stały się wyraźnie wyjątkowe, niczym wyjątkowy, promienny blask, którego nie można było zignorować. Kierowana tym nowym postrzeganiem, a także zachętą ze strony znaku niebiańskiego, ta wyjątkowa osoba zebrała niezbędną odwagę, aby wyrazić uczucia, które skrywały się w jej sercu. To był wewnętrzny proces budowania zaufania, stawiania czoła swoim lękom, ze świadomością, że to działanie jest kluczowe i nieuniknione. Postanowiła pójść dalej, z otwartym sercem, gotowa wyznać ci, jak ważny jesteś dla niej. Pragnienie podzielenia się tymi uczuciami wzrosło tak bardzo, że stało się silniejsze niż jakiekolwiek wahanie. Teraz jest zdecydowana zbliżyć się do ciebie, otworzyć swoje serce i mieć nadzieję, że ty też poczujesz to głębokie i prawdziwe połączenie. W sercu kogoś wyjątkowego kryje się sekret, który z biegiem czasu był starannie chroniony i pielęgnowany. Sekretem tym jest głębokie i szczere uczucie do ciebie, coś, co ta osoba skrywała w milczeniu przez długi czas. Teraz jednak czuje, że zbliża się czas wyjawienia tej tajemnicy. Oczekiwanie narasta, a chęć podzielenia się tymi uczuciami staje się nie do odparcia, jak płomień, którego nie można już powstrzymać. Wyobraź sobie ten sekret jako ukryty skarb, zakopany w bezpiecznym miejscu, czekający na odpowiedni moment na odkrycie. Tak jak skarb jest cenny i rzadki, tak uczucia są równie cenne i niełatwo je znaleźć. Zostały starannie przechowywane i czekają na idealną okazję, aby wypłynąć na powierzchnię i rozjaśnić życie tych, którzy je otrzymują. Wartość tego emocjonalnego skarbu jest nieobliczalna, pełna miłości, podziwu i głębokiej więzi, którą pragnie się dzielić. Wreszcie nadszedł idealny moment. Wydaje się, że wszystkie okoliczności układają się w naturalny sposób, znaki są jasne i zebrano niezbędną odwagę. To magiczny moment, w którym można wyrazić najszczersze emocje, kiedy szczerość serca zwycięży wszelkie wątpliwości i lęki.
To wyjątkowa okazja, aby otworzyć swoje serce i pozwolić tym uczuciom swobodnie płynąć, tworząc silniejszą i prawdziwszą więź między dwiema duszami. Nadszedł czas, aby ujawnić ten sekret, który obiecuje odmienić życie obojga, wnosząc nową głębię i piękno do ich związku. Głęboko w duszy słyszysz ciche szepty kochającego przeznaczenia. Te szepty są jak słodka, ciągła melodia, odbijająca się echem w korytarzu twojego życia, subtelnie prowadząca cię do twojej prawdziwej miłości. Są natarczywi, ale nigdy nie natarczywi, zawsze obecni w chwilach niezdecydowania lub wyboru. To tak, jakby sam Wszechświat spiskował, aby zjednoczyć dwie dusze, których przeznaczeniem jest się spotkać. Ta miłość nie jest zwyczajna, jest miłością boską, pilnie strzeżoną i chronioną przez aniołów. Pod ich nieustannym nadzorem aniołowie dbają o to, aby każdy krok w stronę tej miłości był błogosławiony. Są zawsze obecni, wysyłając ci sygnały i synchronizacje, które wskazują, że jesteś na właściwej ścieżce. Ta miłość jest czysta, głęboka i błogosławiona, promieniująca światłem, które może pochodzić jedynie od boskości. Połączenie między tobą a tą wyjątkową osobą jest zorganizowane w tak doskonały sposób, że można je opisać jedynie jako cudowne. Wydaje się, że każde spotkanie, każda wspólna chwila zostały starannie zaplanowane przez siły niebiańskie. To tak, jakby niewidzialny mistrz kierował każdym twoim ruchem, dbając o to, aby wszystko wydarzyło się we właściwym czasie i w najbardziej magiczny sposób. To romantyczne połączenie wykracza poza zwyczajność, wznosząc się do poziomu, w którym wszystko idealnie do siebie pasuje, tworząc symfonię miłości, która rezonuje z niezrównaną intensywnością i pięknem. Ten pełen miłości cel jest świętą podróżą, podczas której każdy krok jest prowadzony i błogosławiony. Szepty przeznaczenia, czujność aniołów i cudowna aranżacja każdej chwili zbiegają się, tworząc ścieżkę oświetloną boską miłością, prowadzącą do przyszłości pełnej miłości, radości i spełnienia. Podróż miłości to ciągły proces odkrywania, podczas którego z każdym krokiem odkrywasz nowe głębie pasji i własnego serca. Wzmacniając więź między tobą a tą wyjątkową osobą, zagłębiasz się w emocje, odkrywając intensywną i szczerą pasję, która napełnia twoje serce radością i oczekiwaniem. Ta podróż nie polega tylko na poznaniu siebie nawzajem, ale także na poznaniu siebie w sposób, który może ujawnić tylko miłość. Jednym z największych objawień na tej ścieżce jest piękno wzajemności w prawdziwej miłości.
Kiedy miłość jest szczera i wzajemna, każdy gest uczucia odzwierciedla się i wzmacnia drugi. Następuje ciągła wymiana uczuć, zrozumienia i wsparcia, co sprawia, że związek jest zrównoważony i harmonijny. Wzajemność tworzy pełen wdzięku taniec pomiędzy dwiema duszami, w którym każdy krok wykonany przez jedną z nich jest dopasowywany przez drugą, wzmacniając łączącą je więź i tworząc poczucie bezpieczeństwa i przynależności. W miarę postępu podróży miłosnej rośnie oczekiwanie, aby ujawnić coraz więcej pasji i emocji. To uczucie oczekiwania i podekscytowania, gdzie każda wspólna chwila jest okazją do otwarcia serca i podzielenia się tym, co najgłębsze i najprawdziwsze. Oczekiwanie na wyrażenie tych intensywnych uczuć może być zarówno niespokojne, jak i przyjemne, jak oczekiwanie na wolno płonący płomień, czekanie na odpowiedni moment, aby eksplodować we wspaniałym blasku. To oczekiwanie napędza determinację obu, tworząc jeszcze silniejszą więź i głębsze połączenie. Na każdym kroku tej podróży nie tylko odkrywasz głębiny własnego serca, ale także doceniasz piękno prawdziwej miłości, która jest wzajemna i namiętna. Oczekiwanie na ujawnienie swoich emocji i pasji sprawia, że płomień miłości zawsze płonie, zapewniając, że każda wspólna chwila będzie wyjątkowa i pełna znaczenia. Niebiańskie ruchy sygnalizują, że zbliża się romantyczne spotkanie. Znaki te są subtelne, ale jednoznaczne, jak nieoczekiwany zbieg okoliczności lub miłe słowo w idealnym momencie, które wydaje się odbijać echem z poprzednich wcieleń. Te małe wskazówki są jak gwiazdy świecące na rozległym niebie przeznaczenia, prowadzące cię do wyjątkowej osoby, której przeznaczeniem jest odmienić twoje życie. Każdy znak przypomina, że za kulisami działają większe siły, przygotowując grunt pod magiczne i znaczące spotkanie. Twoi aniołowie stróże pilnie tworzą każdą chwilę z najwyższą starannością i miłością. Przeplatają nici czasu i przestrzeni, aby zapewnić idealne dopasowanie wszystkich okoliczności. Od przypadkowych spotkań po głębokie, znaczące rozmowy każda interakcja jest starannie zaaranżowana, aby zbliżyć Ciebie i tę wyjątkową osobę.
Anioły pracują cicho, ale nieprzerwanie, umieszczając każdy element układanki we właściwym miejscu, tak aby powstał obraz miłości i połączenia, który jest po prostu idealny. Śledzony los miłosny jest bogaty w głębokie pragnienia i marzenia, przyszłość, w której spełniają się wszystkie aspiracje miłosne. Tam, gdzie każde wspólne marzenie staje się rzeczywistością, którą wspólnie przeżywamy, to przeznaczenie jest gobelinem utkanym z nici nadziei, pasji i intymności, tworząc panoramę miłości, która jest głęboka i przemieniająca. Na każdym etapie podróży Twoi aniołowie stróże dbają o to, aby każdy wybór i każda ścieżka prowadziła Cię bliżej kochającego celu, w którym Twoje najgłębsze pragnienia i najbardziej cenione marzenia spełnią się w doskonałej harmonii. Dziękujemy, że jesteście z nami na każdym kroku. Aby okazać swoje wsparcie, przekaż super podziękowanie o wartości do $20 amerykańskich i zadzwoń pod numer 111, aby odebrać tę wiadomość i dalej szerzyć miłość i pozytywność. Niech Bóg Cię błogosławi. Amen.